Tereny wokół zamku ciągle w centrum uwagi archeologów. To już ich druga wizyta, a tym razem skoncentrowali się na północnej części wyspy. Celem kolejnych prac wykopaliskowych było znalezienie zabudowy będącej zapleczem gospodarczym zamku.
Tak się szczęśliwie składa, że wszystkie wykopy, które założyliśmy, pokazały nam właśnie relikty zabudowy, której początki sięgają od XVI wieku, a najmłodsze budynki są uwidocznione jeszcze na zdjęciach z początku wieku XX.
Zamek w ciągu wieków był burzony i odbudowywany, ostatnim razem służył jako więzienie, lecz pierwotny wygląd budynku, jak i samej wyspy różnił się od aktualnego. Dokonane odkrycia archeologiczne pozwalają ustalić układ zabudowy. Zamek znajdował się na wzniesieniu i otoczony był fosą, przed którą rozciągał się brukowany dziedziniec. Natomiast wzdłuż krawędzi wyspy usytuowana była właśnie zabudowa zaplecza gospodarczego. Oprócz fragmentów dawnej zabudowy ziemia skrywa w sobie również inne skarby.
To była posadzka?
Znaleźliśmy bardzo duże ilości, to są dziesiątki tysięcy fragmentów właśnie zastaw stołowych, garnków użytkowych, glinianych, fragmentów pieców, kafli piecowych. Są oczywiście elementy metalowe, najczęściej to są pozostałości przedmiotów takich jak gwoździe, podkowy, noże. Natomiast no, mamy też kilka monet.
Tajemniczego tunelu, podobnie jak w roku ubiegłym, nie udało się znaleźć, lecz nie jest to celem badań archeologów.
Staramy się znaleźć historię tego zamku, ale wszystkie etapy jego historii. Przede wszystkim jak wyglądał on w XVII czy XVI i XV wieku. Natomiast tunel, tajemniczy tunel, no byłby ewentualnie jedynym z malutkim elementem tego zamku.
Archeolodzy mają w planach poszerzenie wykopów, by rozwiązać nurtujące ich zagadki. Niosącym ciekawe odkrycie archeologiczne wydaje się być również wnętrze zamku, a zwłaszcza zasypane piwnice.